Floryda jako stan USA to zdecydowanie jedno z najdziwniejszych miejsc na tym świecie, a stanem głupoty przyciąga jak magnes wszystkie media pragnące uwagi. Jak nie człowiek udający gołębia na sygnalizacji świetlnej, to matka, która jednym celnym ciosem wybiła swojemu 10-letniemu synowi szczękę i tej właśnie sprawie się dzisiaj przyjrzymy. Hej wszystkim, z tej strony Jajuu i z tego co słyszę, to mamy wyniki na Skull Troopera, a jestem zmuszony rozdać wam już to dzisiaj, ponieważ nie wiadomo kiedy czaszkownik zniknie ze sklepu, a więc kto jest tym szczęśliwcem? Ano Black Wolf, który to w trakcie tegorocznego Halloween dokonał aż 4 zakupów z kodem jajuuyt i o dziwo nie zaliczał się nawet do czołówki. Jeżeli wy również chcielibyście coś zdobyć, to koniecznie wpisujcie mój potężny kod już teraz, aby nic was nie ominęło. Przy okazji wspomożecie mój kanał i przyczynicie się do większej ilości nagród, a teraz bez dalszego przedłużania zaczynajmy! Niektórzy nie powinni być rodzicami, po prostu nie powinni. Jako dzieciaki pewnie już doskonale wiecie, jaka to jest odpowiedzialność, a więc nie każdy jest stworzony do udźwignięcia takiego ciężaru. Są różne metody wychowania i przynajmniej według mojej ideologii dzielą one rodziców na tych dobrych i na tych złych. Moim skromnym zdaniem używanie przemocy wobec dzieci to przykład bycia najgorszym możliwym rodzicem, a także idealny przykład człowieka słabego, ponieważ do przemocy ubiegają się tylko ci, którzy chcą wprowadzić bezwzględny terror lub rygor, albo ludzie, którzy nie potrafią rozmawiać, przynajmniej według mnie. Jeszcze jako tako kłótnie pomiędzy facetami można zrozumieć, jednakże rozwiązywanie wszystkiego za pośrednictwem przemocy jest jak dla mnie idealną granicą pomiędzy człowiekiem słabym a silnym. Silny nie musi ani wyzbywać się emocji, a problemy rozwiązuje skuteczną retoryką i oczywiście nie mówimy tutaj o jakichś skrajnościach typu wojna. Według mnie najsłabszym człowiekiem jest ten, który postanowił ponieść rękę na niesubordynowane dziecko i mu najzwyczajniej w świecie przyłożyć, a nie dać na przykład jakże popularnego dzisiaj klapsa. Tyle z mojego moralizowania i podziału ludzi na dwie różne grupy. Pora przejść do faktów i do tego, co takiego wydarzyło się w pewnym domu na Florydzie. Doskonale wiemy, że Fortnite przyciąga najmłodsze osoby i jakby ktoś nie załapał, to właśnie z takową będziemy mieli dzisiaj do czynienia. Oczywiście nie podam wam danych osobowych, ponieważ nie jest to chyba zbytnio legalne i przy okazji policja ich także nie podała. Pewna 35-latka z Florydy miała stanowczo dość tego, że jej syn bardziej interesuje się Fortnite aniżeli jakąkolwiek nauką i w akcji odwetu za jego brak posłuszeństwa postanowiła zaprzedać mu potężnego Hadoukena, w wyniku którego dzieciakowi wyskoczyła szczęka, ale może po kolei. Matka stwierdziła, że najwyższy czas na myćko i grzecznie wołała swojego 10-letniego syna, aby ten szedł i oddał się rutynowej czynności. Syn naturalnie, pewnie jak każdy z nas w tamtym wieku, odkrzyczał, że nie ma nawet takiej mowy Musi skończyć koniecznie mecz. Według mnie powinny być jakieś kursy tłumaczące starszym ludziom, że gier online się nie da zatrzymać. Matka więc zaciągnęła chłopaka do mycia, ten w afekcie gniewu wykrzyczał jej, iż nią gardzi, ponieważ ta nic dla niego w życiu nigdy nie zrobiła. Nie znamy podłoża emocjonalnego tego chłopaka i skąd w ogóle pojawiły się takie słowa, jednakże nie zważając na genezę problemu, matka w odwecie wykonała frontalny cios w twarz chłopaka, co doprowadziło do wyskoczenia szczęki z zawiasów. Tuż po wypadku matka chłopaka zadzwoniła do ojca, który mieszkał dość daleko z racji rozwodu, i poprosiła go, aby ten przyjechał na miejsce zdarzenia. Z relacji jasno wynika, że tuż przed przyjazdem ojca, jak i policji, chłopak stał przed domem z walizką z ubraniami, a więc najpewniej został wyrzucony przez matkę na bruk albo sam postanowił działać. Tego niestety nie wiemy. Według dalszego śledztwa udało się ustalić, że dzieciak miał już wcześniej blizny na ciele, jednakże póki co nie wiemy, czy jest to wynik przemocy domowej, czy na przykład zbiór losowych wypadków, a nam nie jest dane oczywiście oceniać. Matka dziesięciolatka nie przyznaje się do przemocy domowej wobec syna w przeszłości, a ostatni incydent tłumaczy tym, że syn po wejściu do domu rzuca tornister w kąt, a następnie buduje pałace kultury Fortnite. Dziesięciolatek póki co jest pod opieką dalszej rodziny i czuje się dobrze. Chwała lekarzom za szybkie działania, a także wspierającym tego kanału z kodem jajuuyt w Fortnite'owym sklepie. Pamiętajcie, aby go czym prędzej wpisać, jeżeli chcecie wspomóc mój kanał, a także nie zapomnijcie o subie, aby niczego oczywiście nie przegapić. Życzę wam wszystkim miłego dnia, trzymajcie się i cześć.